Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj mówimy tematy rynkowe, mity rynkowe z różnych perspektyw. Ludzie powielają różnego rodzaju historie. Niektóre są częściowo prawdziwe, niektóre mniej. Taki szybki materiał. Zanim przejdziemy do tego, jak inwestują amerykańscy inwestorzy, oczywiście są różne dane, dane Fidelity, wszystko zależy od wewnętrznych danych danej firmy, brokera, są bardziej wyodrębnione, niektóre bardziej szczegółowe, niektóre mniej. Natomiast pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, ludzie się boją nowych szczytów historycznych. Mówią, mamy 6, 8, 10, 20 razy z rzędu nowy szczyt historyczny. Czy to oznacza coś strasznego? No nie. Rynek często wielokrotnie przebija szczyty historyczne, jest to bycz. Czasami stopy zwrotu są bardziej poszarpane, jeżeli chodzi o powtarzalność sesyjną, a czasami mniej, co też pokazuje, że rynek nie jest seryjnie skorelowany. Rynek nie ma tego mechanizmu seryjnej korelacji. Rynek w każdym roku w różnych okolicznościach ekonomicznych zachowuje się inaczej. Więc obawianie się tego, że mamy 21, 25, 13, 60, 40 z rzędu nowych szczytów historycznych sesja po sesji, sesja po sesji, nie oznacza niczego. W 23 roku nie mieliśmy takich przebić, a to był dobry rok. I nic się strasznego nie stało. Więc zawsze musimy do tego podejść w sposób taki w miarę rozsądny i to jest, co jest też ważne, stare hossy lubią duże serie. Jeżeli prześledzimy różnego rodzaju mniejsze, większe bańki, czy okres większego optymizmu, to ta powtarzalność dużych szczytów historycznych, ona jest widoczna. Oczywiście mogą pojawiać się po drodze pewne kontrcykle. No mamy 90, przecież mamy również w starych hossach korekty. Czasami bardziej głębokie, czasami mniej. Tu nie ma idealnego wzoru. Więc to nie jest wskaźnik, który nas interesuje tak naprawdę. W kategorii jakiejś konkretnej liczby, która coś ma mówić. Kolejna rzecz.
Ludzie mówią takimi kategoriami, że Amerykanie inwestują tylko i wyłącznie w akcje, tam trochę kryptowalut i koniec. No nie. Nadal podejście gotówkowe jest widoczne. Nadal różnego rodzaju fundusze aktywne, pasywne, kryptowaluty. To wszystko jest bardziej wymieszane, niż mogłoby się wydawać. Dodatkowo w rzeczywistości. To są stosunkowo nowe dane. W rzeczywistości sentyment w czasach Trumpa budzi ogromny niepokój, pomimo że dolar traci. Ale Amerykanie tego tak bardzo nie widzą. Jak na przykład Polacy, którzy zarabiają w złotówkach i kupują za złotówki dolary. Czy w Unii Europejskiej. Jak ktoś kupuje za euro dolary, to widzi, że dolar jest tańszy. Że ta słabość dolara jest widoczna. Natomiast jeżeli chodzi o Amerykanów, to nie jest tak widoczne, więc oni często czerpią korzyści z krótkoterminowych obligacji, z ekwiwalentów gotówki w jakiś sposób oprocentowanych, bo się boją. Ale to też wskazuje, te dane mogą wskazywać na to, że jest duży nadal potencjał do transferu kapitału z jednego miejsca do drugiego. Więc tym bardziej, że gotówka ma tendencję do przechodzenia do tych najbardziej płynnych, czyli do ETF-ów, kryptowalut, indywidualnych akcji do akcji. Tam jakby zawsze ten przepływ tam jest największy, bo wolimy płynność. Nieruchomości są mniej płynne. Poziom płynności teraz na rynku nieruchomości w Stanach w większości regionów, w większości Stanów jest kiepski. Więc no jest to bardzo wyraźnie widoczne. I z jednej strony mówi powszechna mądrość, że no wszyscy już inwestują w akcje, natomiast cała rzesza danych amerykańskich, Stowarzyszenia Amerykańskich Inwestorów i tak dalej wskazuje, że inwestorzy jednak czują ten strach, że wiele rzeczy im nie pasuje. Często to są kwestie osobiste, a nie logiczne, ale to jest dobra informacja. Kolejna rzecz, wzrost CAPEX-u. Dostaję pytania, czy to jest ważne, czy nie. Oczywiście to jest ważne, ponieważ to jest jeden z mechanizmów wpływania na scenariusz wyceny firmy. Ale zawsze ważna jest różnica pomiędzy tym, co oczekiwano, a tym, co jest, a nie wartość jakaś bezwzględna typu Meta ma największy wzrost, to sobie poradzi najlepiej.
Każda firma ma inne nakłady. Dodatkowo nie liczy się sam wzrost wydatku, tylko rezultaty. Co z tego będę miał? W każdej operacji firmowej jest takie przeświadczenie wynikające z niezrozumienia tematu, że my nie monitorujemy tylko i wyłącznie nakładów na przykład na badanie i rozwój i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bo niektórzy ekonomiści czy politycy się tak podniecają, zwiększyliśmy wydatki na badanie i rozwój. To brzmi bardzo fajnie. No nie no, badanie i rozwój, no. Co może być lepsze? Ale liczą się rezultaty wynikające z tych nakładów. Najbardziej niebezpieczne sytuacje z punktu widzenia przede wszystkim firm o charakterze wzrostu. I to są rzeczy, które mogą stworzyć recesję. Nawiasem mówiąc. Najbardziej niebezpieczne mechanizmy ze świata wzrostu to jest nieefektywność wykorzystania właśnie tych środków. Czyli oczekuję, że dzisiaj wrzucone 10 miliardów spowoduje wzrost przychodów o X w tym roku, albo taki produkt stworzy, który wygeneruje takie zyski i przychody. Jeżeli ja to wydam i tego nie ma, to tracę wartość wewnętrzną biznesu oraz załamuję scenariusz wyceny, który zakładał, że jednak coś z tego będzie. Że to jednak albo to wpłynie na to, co mam. Dlatego na przykład biznesy, które przez wiele, wiele lat, małe i średnie firmy amerykańskie, są takie przykłady firm, europejskich rzadziej, ale też, tam jest mniejsze, w europejskich firmach są mniejsze nakłady na reklamę, ale to jest temat na inną dyskusję. Są firmy amerykańskie, które miały jakiś model reklamowania swojego produktu, usługi przez długi, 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 długi czas, ogromne nakłady i negatywna niespodzianka gasi światło. Akcje spadają 30-40% w trakcie jednej sesji. Jeżeli rezultaty tych nakładów nie były takie, jak oczekiwano. Jest to bardzo poważna sprawa, którą trzeba monitorować pod względem to, co oczekujemy, to, co jest, jakie są rezultaty faktyczne, a nie sam wzrost. Bo jest takie myślenie, że to jest lepsze, że Amazon na pewno jest lepszy od Microsoftu, że Meta na pewno jest lepsza od Amazona i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To nie jest idealny wskaźnik przewidujący wszystko, bo nie ma jednego wskaźnika, który przewiduje wszystko. Są kwestie cykli politycznych, cykli ekonomicznych, cykli związanych z sentymentem, które wpływają na stopy zwrotu, a nie jeden pojedynczy wzrost, w tym przypadku CAPEX-u.
Kolejna rzecz, pojawiają się takie różnego rodzaju informacje typu, że pan Trump, prezydent Trump jest zwolennikiem kryptowalut, dlatego wprowadził tak zwany Genius Act. Ja uważam, że istotny element, o którym się coraz więcej mówi, to jest fakt, że stablecoiny przymuszone regulacyjnie będą musiały, jeżeli chcą dawać ekspozycję na dolara amerykańskiego, będą musiały posiadać ekspozycję na rentowności obligacji, czyli na obligacje, jak i rentowności. Czyli jest to kolejna siła zakupowa, jeżeli chodzi o dług amerykański. Moim zdaniem to jest główny powód sprzyjania legislacji, a nie jakaś wizja wolności. Jakby nie było żadnej dużej legislacji, z wyjątkiem tam zmian na poziomie SEC-u. Okej, to jest coś, czy zgody na ETF-y to są rzeczywiście takie mechanizmy, które sprzyjają deregulacji. Ale poza tymi mechanizmami na poziomie Federalnej Instytucji Nadzoru nie ma tutaj bardzo deregulującej sytuacji, czyli legislacji. Więc żeby jasno to powiedzieć, to jest głównie czynnik na poziomie długu, tylko i wyłącznie. Kolejna rzecz, mamy stopy procent, Europejski Bank Centralny obniża stopy procentowe, mamy w strefie euro inflację. I pytanie, czy będzie to dalej kontynuowane, co napędzi banki, zwiększając jeszcze już potężną stromość krzywej rentowności. Moim zdaniem Europejski Bank Centralny jest zmuszony nadal do cięć i nadal ma dużą przestrzeń. Mechanizmy inflacyjne nie zobaczymy szybko. Spadające rentowności też to pokazują. Nie wszędzie. Bo w różnych miejscach mamy różne momenty ożywienia. W niektórych miejscach ożywienie już jest w Hiszpanii, a w niektórych moim zdaniem dopiero będzie, jak na przykład we Francji. Więc strefa euro nie zachowuje się jak jeden mąż, jak ludzie myślą. Każde państwo ma jakiś tam swój mniejszy, większy problem. Są inne specyfiki firm, inne specyfiki sektorowe. I obecnie gospodarki, gdzie jest koncentracja sektora finansowego z dodatkiem budowlanki, radzą sobie lepiej niż na przykład gospodarki z mieszaną wartością czy mieszanym wzrostem. Ale polityka Europejskiego Banku Centralnego jest logiczna, rozsądna i napędza krzywą rentowności. Co w przyszłości, kiedy, nie wiem, myślę, że nie w tym roku, może doprowadzić do wyższej inflacji monetarnej, wynikającej właśnie z działalności bankowej.
Natomiast nie mamy istotnych szoków podażowych. Nie mamy problemu z zerwanymi łańcuchami dostaw. Globalizacja nadal postępuje wbrew powszechnej opinii. Wartość globalnego handlu rośnie i globalna gospodarka rośnie szybciej niż oczekiwano. To jest dobry świat do inwestycji. I kolejny pozytywny czynnik, jeżeli chodzi o gospodarkę niemiecką, o czym się nie mówi, to jest powolne jednak, ale jednak odreagowanie cen nieruchomości. Wzrost cen nieruchomości, akurat rynek nieruchomości w Niemczech nie stanowi dużej części PKB, ale jest to mały, mały plus. Wzrost cen nieruchomości sprzyja wzrostowi PKB w różnych obszarach. Poprawia scenariusz wyceny, zwiększa udział sektora i wzrost sektora budowlanego, zwiększa możliwości, napędza chęć otwierania nowych różnego rodzaju projektów budowlanych, może poprawić sytuację bankową w segmencie właśnie kredytów hipotecznych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wpływa to pozytywnie na PKB. Mamy długą historię, która to potwierdza. Bardziej to jest widoczne na rynkach rozwijających się niż na rozwiniętych, ale jest to widoczne. Więc tutaj odreagowanie po tej fali negatywnego ustawodawstwa, która rozlała się przez Niemcy i tego szoku popandemicznego, moim zdaniem będzie stanowiła kolejny plus dla niemieckiego wzrostu gospodarczego, który będzie nieregularny, ale zaskoczy do końca roku. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.